Siema, dobra, to druga część odcinka, bo musiałem przez przypadek kliknąłem yy, przycisk wyłączający telefon, więc to jest druga część odcinka. No, a w ogóle ten zagon obejrzmy. Tutaj pierwszy zagon, wczoraj były podlewane znowu i... No słabo. <coughs> Spójrzmy na te pomidory. Czy tu coś jest w ogóle, cokolwiek, tak żebym ja mógł zebrać to. Tak już, żeby to dojrzewało sobie. Tak średnio chyba. Dobra, będziemy brali to, co jest, no. Przecież kurna, trzeba, trzeba w końcu sprzedawać zacząć te pomidory, bo, bo się nie opłaca ich tak trzymać na tym polu. I w ogóle. W garażu też. Tutaj są jeszcze takie dwa. Kurde, nie mogę urwać. Dobra. To trzeba będzie przed dom wystawić i sprzedawać. Uch. Takie jasne trochę, ale dobra, one sobie dojdą tam w garażu. Tamte w garażu już pewnie w ogóle do, dojść, dojść powinny. No dobra, tutaj już nic nie ma za bardzo, no bo to, to, to ten to trochę za jasne jeszcze są. No więc tutaj jak widzicie, ten zagon jest jakby więcej owocu jest, ale jakiś słabszy, no z tego małego sobie wpier... Zeżrę. Nawet dobry już. Bo jego i tak by nikt nie kupił. To są małe pomidorki jeszcze. No one tam wielkiego plonu nie będzie. Kurwa, jak zawsze, no. Oczywiście tradycyjnie kłótnia musiała być o gospodarkę dzisiaj. Znowu, jak to kurwa w gospodarce. Zawsze tak musi być, że znajdzie się jedna albo dwie, albo trzy osoby w rodzinie, co pierdolą, że to nie ma wszystko sensu i tak dalej. Może troszkę mają rację, ale to jak tak by ci pierdolili człowieku codziennie o tym, co robisz, że to jest bez sensu, że marnujesz czas tylko i ty z tego nic nie ma i tak pierdolisz wszystko. Człowieka to już... To człowieka tylko zachęca do tego, aby mnie to tam nie demotywuje do pracy tutaj w tym, co teraz robię, tylko mnie to właśnie napędza, żeby w przyszłości być tym, kim chcę być. Mieć w dupie resztę. No, zbierajmy ich trochę, bo jednak chcę już zacząć sprzedawać, chcę już zacząć zarabiać jakieś parę złotych, chociaż myślę z dwadzieścia złotych co najmniej powinienem zarobić. Zbierzemy te jaśniejsze, niech one sobie dojrzewają tam w garażu.
No znowu trochę będzie teraz tego. Ale mówię, plonu super mega hiper nie będzie. O Jezu, jakiego ma malucha urwałem przez przypadek. Super, super mega plonu nie będzie. One sobie dojdą elegancko w garażu. W ciemnym miejscu. Miałem plan, wiecie, dzisiaj ogólnie przez to, że ja chciałem wziąć i królikom zamontować z butelek, zrobiłem tak po prostu. Wziąłem gdzieś na internecie, że ludzie leją wodę do butelki i kładą to królikom w klatce, żeby one mogły się do tej butelki przytulić, żeby się chłodziły, bo widziałem, że dzisiaj samiczka yy, jedna już tak zmęczona upałem, po prostu do cegieł się zaczęła przytulać, bo i tak gorąco jest. I chciałem ją trochę podratować, no ale oczywiście musiała pójść wojna. O kurwa, jakiego pomidora urwałem, Jezu. Oczywiście musiała powstać tego wojna, że debilem jestem, jak wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie to wiadomo. Każdy, do, każdy mniejszy, podkreślę mniejszy, bo taki większy to już akurat ma nawet z tego pewnie pieniądze. Ale taki mniejszy jak ja, to wie, że to kurwa z tego to majątku się nie ubije, jak się ma tyle co ja sztuk, tak mało. dwadzieścia siedem, teraz mam dwadzieścia siedem. Zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Yy, to wie, że gówno na razie z tego się zarabia. Jak przychodzi za to czas sprzedawania, ale ja też, ja po prostu nie, wiecie. Jakbym miał tego pięćdziesiąt sztuk, to z chęcią bym sprzedał sobie z dziesięć co najmniej. Bo ja chcę, wiecie, ty, szkoda mi tego jakby stada, tego wszystkiego. Szkoda mi to sprzedawać tak nagle. Bo co ja i tak z tymi pieniędzmi, wiecie, co mi z tych pieniędzy, jak ja te pieniądze i tak wydam tu, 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 tam i gówno będę z tego miał. I stada nie będzie. Królików nie będzie i pieniędzy też nie. Tego wolę mieć na razie króliki. Jak mi się, nie wiem, zacznę mieć, nie wiem, no bo jakby na razie nie mam w ogóle pomysłu, w co by zainwestować te pieniądze ze sprzedaży. Jakbym znalazł powód, po, dlaczego sprzedać króliki i w co je zainwestować pieniądze z nich, wtedy, wtedy bym sprzedał. Ale na razie muszę znaleźć w ogóle powód, po co je sprzedawać. No bo jak mam wydać pieniądze na przykład na, no powiem ogólnie, używki, <clears throat> to to jest kompletnie bez sensu. Bo zarobię z pięć stów może, no nie wiem, zależy ile bym sztuk sprzedał i zależy po ile. Bo niestety teraz na targu powiem wam tyle, że ciągle coraz gorzej jest z tymi cenami. Kiedyś szło to za normalną cenę, a teraz to za pół ceny nawet człowiek musi sprzedawać, byle żeby jak chce się wyzbyć. Jak człowiek chce się wyzbyć i mieć parę złotych przy dupie, no to nawet za pół ceny musi opierdolić królika niestety. I w ogóle tak, tak pra-, prawie, że z, z tymi mniejszymi chyba zwierzętami to właśnie teraz tak jest. No oprócz kur, no bo kury to ciągle idą w górę, no to hodowcy ich to się mogą cieszyć.
Ci, co mają... Trzeba w ogóle byłoby zakupić w gospodarstwie inkubator i samemu z jajek sobie wykluwać kurczaki, bo to byłoby najbardziej opłacalne chyba. Bo nie opłaca już się tak kupować tych kur. Kiedyś by... Zresztą nie, nie, nie wiem, szczerze wam powiem, nie, nie powiem ile kosztują, bo się nie orientuję w temacie, ponieważ wiecie. Już mówiłem na poprzednim odcinku, chyba go też nie wrzuciłem jeszcze, trzeba go wrzucić. No nie wiem, kiedy ja to powrzucam, bo teraz nagrywam jakby... Teraz nagrałem jakby drugi odcinek. Jeden jeszcze nie jest wrzucony i ten też nie będzie wrzucony tak szybko. To jest jakby... To jest tak, czekajcie. Nagrałem jeden cały odcinek i małą cząstkę tego odcinka. Jeden mały tak jakby odcinek, ale to do tego małego odcinka to, to jest jego druga część jakby. Bo yy, przez przypadek mówiłem na początku, kliknąłem yy, przycisk wyłączający telefon i właśnie niestety to dogrywam teraz. Właśnie, a montować mi się tego nie chce, że nie chce mi się tego montować, czyli skleić tamtego materiału z tym. Nie chce mi się tego kleić, więc będą dwa osobne odcinki. Powiem wam szczerze, w ogóle też ja tego telefonu nie mam długo, ale strasznie mi zżera też pamięć, kurna, te filmiki. Bo czasami zapomnę skasować. Kurna, nie chce mi się tego chrzanu w ogóle zbierać, a powinienem już dawno, bo już się żółty porobił. A żółty już ma takich mniej tych wartości jak, jak zielony. No, obora nie jest zamknięta. Dzisiaj też raczej nie zbiorę, bo parę kropel na mnie przed chwilą spadło. Czyli może zaraz przyjść w każdej chwili deszcz. Czyli może być słabo. Dobra, wie... wjazd na gospę. O jest. Oczywiście, że musiałem zahaczyć, bo tak to jest, jak się wszystko ma na wózku. Teraz też znowu zahaczyłem. Teraz też. No tak to słabo jest, no kurna. Takich rzeczy nie powinienem na takim małym wózku wozić. A na pewno do obory z tym nie wjeżdżać tak załadowany. Czekajcie, zagram kury. Aha, samica ma napad jakiegoś kichania. A się gil poszedł z nosa, ja pier... Chyba. O, znowu. Ale to od czego ona by się przeziębiła, jak tu nie ma od czego, tu jest aż za gorąco. Bo nie wiem, nie wiem, czy jest coś takiego jak katar, jak, nie wiem, czy można, czy królik może dostać kataru, jak jest za gorąco. Znowu te szmaty wyłażą, ja pier... Weź mi ktoś poradź, kurna, w komentarzu z widzów, proszę was. Czy mam się martwić yy, jakby kichaniem tej sztuki? Aha, kurwa, znowu jedna artystka się znalazła, a spierdala i niech cię lis opierdoli, bo mi się nie chce już cię zaganiać.
Tfu, na wieczór się ją zagna. Zresztą to też widzicie. Mają kurna tu wybiegł ile całe dwa, całe podwórko i mało, mało na ogród muszę, bo te robale wpierdzielać się chce. O Jezu, jedną ręką nie bardzo podnoszenie kosy. No jak się dalej złapie, to w sumie jeszcze to da radę bez problemu. Montujemy. Git. No dobra, trzeba odłożyć pomidory, żeby królikom im przez przypadek nie dać. Wszystko jedną ręką robię, więc lever hard jest praktycznie. Siano miałem dzisiaj pozwozić, miałem ograbić się w snopki, ale nic z tych rzeczy, bo w każdej chwili może przyjść deszcz, a taki snopek jak ja ułożę bez yy, pośrodku badyla, o kurwa, to on cały zamoknie i to wszystko zacznie gnić i to będzie nic nie warte i tylko do gnoju się nada. Więc na razie nie ruszam, bo to trzeba by robić, no, jakby tak powinno być. Dzisiaj zbieramy siano, to dzisiaj grabię w snopki, wiecie o co chodzi. Bo tego nie jest dużo. Jakby tego było dużo, to by się to wiadomo w kostki porobiło i by się woziło cały dzień. Bo wiadomo, jak się zrobi kostki, to trzeba od razu jak najszybciej wszystko pozwozić, żeby deszcz nie zmoczył, bo to jest ubite siano. Jak one zmoknie ci kostka, to musi się rozwalić. Bo inaczej to wszystko zagnije w środku. Zapleśnieje i w ogóle. Skiśnie. I będzie nic nie warte. Chyba że do gnoju to wywalisz, no to może coś. No spójrzcie, kolejna tura zbierania pomidorów, teraz trochę. Też troszkę. Te króliki fajnie akurat mi tu opierdzieliły te jabłka. To im damy ze, ze trzy. O. Rozpłód. Macie jabłuszka. Starej trawy nakosiłem, powiem wam, jest, u mnie jest teraz kryzys z zielenino. Cholera, nie mam skąd brać zielonki. Yy. I teraz no to ratuję się jak mogę, już szczerze. U sąsiada z tyłu, jak on ma gosp- nie, nie ma gospodarstwa tak naprawdę. Ma działkę, to ja mu po prostu wykosiłem to. To znaczy jak, tylko trochę jakby, troszkę. No bo wiecie, no jakby nie ma. Dziwnie pachnie to jabłko, bo tu mi ktoś ogryzek zostawił. Ja tego nie daję, bo to o, aż mi się palce świecą od tego. Nie wiem co jest. Trzeba, dobra, w koszulkę, bo to robocza. A nie będzie szkoda. Nie wiem, kto to jadł. Ja tego, ja wolę dać te świeżutkie jabłuszka, co zebrałem sobie spod jabłoni. U mnie jak jest kartoflisko moje. I wolę dać króliczkom te oliwkowe. Papierówki, właśnie miałem papierówki wziąć, ale człowiek z nerwów zapomniał. Ty, no kurde, dobra, wam to tylko dwa, bo tu jeszcze macie sporo z wczoraj. Te sztuki myślę na razie jeszcze niech się tutaj odchowają trochę. Dobra, te dwa pójdą dla samca.
O, on tu akurat ładnie opierdzielił, bo nie widzę tych jabłek. Dostaniesz dwa, bo też ty się musicie jeść zboże, siano i tak dalej jest się. Samej zielonki wam nie będę dawał ciągle. Wiadomo, póki jest sezon, to się daje. Ale sezon minie, już tak nawet dużo nie zostało tego sezonu. Znaczy, co ja gadam? Jeszcze raz, dwa, trzy miesiące na spokojnie. Jedno jabłko, bo wczoraj jeszcze masz. One i tak, te, te jabłka to pewnie zaraz zgniją. Te króliki nie zjedzą. Nawet nie wiem, po co im daję, jak one jeszcze mają z wczoraj. Tej artystce tutaj dam te dwa. Wczoraj dałem chyba trzy, to nie zjadła, to dzisiaj dam dwa. Bo jeszcze i tak zielonkę dostanie. Te mają jabłka, ta nie ma. Będę musiał kończyć odcinek, bo ktoś już tu się wpierdalać zacznie zaraz do obory. O, babcia. A przy nich to nie lubię nagrywać, bo będą gadali, że debil nagrywa nie wiadomo co. Ale jednak czterdzieści tysięcy na kanale wyświetleń już mam, nawet więcej, czterdzieści cztery chyba. No to jednak ktoś to lubi oglądać, te rolnicze vlogi. Czy ze mnie taki, taki rolnik jak, jak, nie wiem, z tego koguta baletnica. Czy coś. Słaby, czyli słaby. Dobra, czas rozdawania zielonki. Spójrzmy, czy to idzie. Dobra, nie idzie na szczęście do obory. Bo nie chciałbym przy niej gadać, bo pewnie by po... Założę się, żeby mogło tak być i mnie to by wkurwiło i bym tego odcinka raz nie wrzucił, że mogę powiedzieć, nie oglądajcie tego debila, bo on tylko idiotyczne filmiki na kanał wrzuca. No nie wiem. Nie wiem, mnie wkurzyli dzisiaj. Rodzina zdenerwowała człowieka. No przecież to... Przecież sam dla tych królów ciągle paszę zdobywam. Nikomu nie każę oporządzać za mnie. To czego tu problem? Nie wiem. Po co ja to... Dobra, nie zamknąłem tego na szczęście. Bo trzeba im tu... O, jak się fajnie zgromadziły króliczki. Więc tak naprawdę, jeżeli miałbym no jakby no trochę większe szczęście też, że te wszystkie samice, które ja mam, by się nadawały na rozpłód, to bym mógł z tego zrobić, no ale nie zawsze tak jest. Wiadomo, to pewnie nie jest jakieś tam często spotykane, no ale u mnie niestety jest, trzy przypadki takie są, więc Yy, więc no, póki co takie do rozpłodu dobre samice to mam chyba tylko dwie raczej, bo ta belgijska to nie wiem. Jeszcze jakoś się nie, na razie się nie wykaca. Ona raczej, ja, jak ja pamiętam, ona tak dziesięć godzin przed wykotem te samiczki moje, te moje, moje, co ja, yy, nie kupione. To jest takiej dobrej serii, ona była dobrą samicą, ona umiała wychować młode, ona miała po piętnaście sztuk. A te tutaj nie umiem odchować za bardzo. I to jest najgorsze, no. Matka była dobrą królicą, a tutaj takie trzy kastraty, ja to nazywam. Chociaż to w ogóle jest błędne stwierdzenie, ale ja mam to wywalone już tak ostro, że mówię kastraty i chuj. Widzicie, to nawet na poprzednim odcineczku yy, nagrywałem, że tutaj nie ma już deski, bo ten młody się nie odchował. Nie dzi- znaczy nie dziwię się, no kurwa, przewidziałem to już wcześniej i się nie nastawiałem na to, bo ja i tak sporo tej samicy pomagałem co chwilę tego młodego do gniazda musiałem chować, bo ona go wywalała jakoś z tego gniazda, nie wiadomo co robiła. Człowiek chciał jej pomóc, pomagał jak mógł, ale to nic nie dało. Nie, dobra, raczej jutro sobie je odsadzę, bo dzisiaj to myślę, niech sobie już ten ostatni dzień tak symbolicznie, bo dzisiaj jest niedziela, od nowego tygodnia załóżmy, niech sobie już posiedzą, już zaczną mieszkać same. Niech tutaj na razie z samiczką jeszcze mieszkają może dzisiaj. Zależy, to będzie też zależało od mojego humoru. Widzicie, jest ładnie pościelone. Oczywiście poidło jest, karmik też. Oczywiście to dla kurczaków był karmik, poidło też, ale uj. Nie mam, nie mam tych y, profesjonalnych, znaczy profesjonalnych, no tych odpowiednich jakby oporządzenia. Jak widzicie, tu musiałem dać taki wspornik betonowy, bo ta, ten tutaj ruszt był krzywy. Wszystko dolega ładnie, nie ma szpar, nie powinny uciekać. Tutaj dałem takie też cegły wokół tych drzwi, no. Kojec został przyszykowany tak, jak że umiem, tak żem zrobił. Pościelony już jest, bo to już mówiłem, no. Jutro najprawdopodobniej, najpewniej jutro po prostu tu są młode już wpuszczę, żeby ta samiczka sobie odpoczywała już. No, zresztą dalsza taka rada, co prawda nie wychowam trzy lata, ale nie jestem zawsze pewien, bo nie wiem, czy jak króliczki już tak same wszystkie zaczynają jeść, to nie wiem, czy można, czy nie można już ich przypadkiem wtedy osadzać. Wiadomo, no, jakiś czas trzeba je zostawić jeszcze z matką, bo one się uczą, wiadomo, od matki wpierdzielać to, co ona. No ale w sumie jak już tak jedzą ładnie, no to, to, to myślę, żeby mogły już chyba zostać niby odsadzone. Poradziłyby sobie chyba.
Ja nawet nie pamiętam, jak to się sprawdzało, samicę czy dalej karmi. Chyba się ją brało na płasko i macało, czy nie ma sutków. Jak ma takie wypukłe sutki, to chyba jeszcze wtedy ją są, a jak nie ma takich sutków, to chyba już można odsadzać. Ale to myślę sobie sprawdzę później. No, pisałem te młode, to jeszcze raczej samiczki jeszcze są, no bo to są bardzo małe. Spójrzcie na te króliczki. Te, a te. No te są, spójrzcie, już o wiele większe. Te to już, no raczej nie muszą ssać matki. Nie wiem, co one tu robią. O, to jabłuszko obgryzają. No ale widzicie, tamte młode też już wpierdzielają sobie ładnie samiczko. Wszystkie jedzą elegancko zielonkę. Czy no prawie wszystkie, bo tam jeszcze od tej samiczki mam, na, nie no, mam jeszcze jedną ważną nadzieję, kurna, że te z królik, że te z młode, co z tych dwóch miotów, co są, to daj Boże, żeby one się wszystkie odchowały już. Bo nie chcę mieć już mniej tych królików. Chcę mieć teraz, jak mówiłem, zwiększać stan, hodowlę powiększać. Jedni mówią, że to jest, moja matka to twierdzi, że to jest już, że to jest już dużo. Inni mi mówią, że to mało. Ja sądzę, że to jest tak bardziej umiarkowany stan, przecież to też nie jest... To tak... Bo to tak naprawdę niby nie jest nie wiadomo ile. No ale to też nie jest taka jakieś malutkie, no kurwa, dwadzieścia osiem sztuk to tro, troszkę już jest. Ja mówię chyba w każdym odcinku o tym rozważam i gadam. Wejdźmy se. Ale klapki mam, wiem, dopierdolone. Pies oczywiście musiał mi go obgryźć, bo zostawiłem na nockę. Tutaj samiczka. Dobra, tu są dwa młode, ale weźmy je odsadźmy, zobaczmy, czy one zainteresują się jedzeniem, czy nie. Ten to taki malutki, chudziutki. No idź mały, idź. Tutaj do tych go wrzucimy. Oła. To są te dwa maluchy. No zobaczmy. On, on chyba nie chce ten jeden raczej jeść. Ale ten drugi się zainteresował jedzonkiem. Te tutaj o. Widzicie, mamy trzy sztuki. A zobaczymy zresztą, co on będzie robił. Czy on przyjdzie jeść, czy on nie. No matki nie. O, przyszedł jeść. Czyli tutaj te wszystkie króliczki jedzą. Zaczął jeść. Te tutaj też coś tam wciągają. Ten czarny chyba nie je tylko, ale dobra no. W każdym razie no to jeden młody nie je, a wszystkie jedzą, no to to już jest i tak zaj... pięknie. Ale widać, że chyba obsikały to.
Te jedzonko. Dobrze, że je wyciągnąłem, jak, jak mówię. Niech przyzwyczajają już jelita do tego pokarmu, bo chcę je jak najszybciej odsadzić. I samica, żeby odpoczęła parę dni. Ona tak naprawdę pewnie powinna z tydzień co najmniej odpocząć. No ale ja rob... Ale ja zrobię tak, jak się nie powinno. Bo mam nadzieję, że ona jest mądra i że ona da radę odchować. Bo te dwie samiczki, ta i ta, mnie jeszcze ani razu nie zawiodły. Znaczy, to jest dopiero początek ich, jakby wiadomo, macierzyństwa. To one nie miały za bardzo jak jeszcze mnie zawieść. Bo ta tak naprawdę, no ta za pierwszym razem trzy sztuki tylko odchowała, no niby. No ale lepsze trzy sztuki niż wiadomo nic. No ale teraz jest już dobrze, bo dziewięć ma. Ta ma pierwiastka siedem, więc jest dobrze. To te króliczki, no... No bo no nie, no tak szczerze, teoretycznie, jeżeli patrząc z punktu widzenia takiego niespecjalisty, jak, jak nie no, ja trochę, no ja akurat wiem, że nie można tych jeszcze odsadzić, bo tamten już się skitrał. No wiadomo, one dopiero jedzą i one są za małe jeszcze, żeby odsadzić się w sumie od samiczki. A mówiąc już w ogóle o odsadzeniu osobno, to gdzie, panie, panie, pany, pan, panowie i panie, panie i panowie, nie ma wiadomo szans, żeby takie małe króliczki odsadzać już osobno. Zresztą po co odsadzać, jak one są jeszcze takie małe? Widzicie, znaczy, kurde, nie z tej strony. Ja tak, ja takie o, już spore są króle, jeszcze trzymam wszystkie razem, no bo, no bo, no, no jeszcze, no co prawda już się tam, o, już się sobą interesują, już by chciały się rozpładniać, ale niech siedzą na razie razem, bo jeszcze one nie mają tak rozwiniętych narządów rozpłodowych, żeby się pozakacać. Ale coś czuję, że to jest samiczka chyba. Yy, bo tam, tamten samiec, to jest chyba samiec. No bo on, on po prostu skakał na tą, na, na tego królika, tamten królik na tego. Będę mówił królik, bo nie wiadomo co to jest za płeć. Czy to jest samiec, czy to samica. Tu jest ten z oklapniętym uchem. No jak widzicie, czas się wykąpać w ogóle. Dobra, no to ja pójdę zaraz se po picie, bo mi się pić jak cholera chce. No i będę kończył wideo. Tutaj jeszcze pomidorki zaraz zaniosę. No widzicie, wpierdzielają sobie. Tam, tutaj. O kurna, gdzie on was? Spójrzcie. Wpierdzielił się tam królik. O, to jest królik. Tam się wpierdzielił. Widzicie zresztą teraz. O. Skurczybyk, ale czy on tam nie ucieknie do samca? Ty, trzeba zainterweniować. Muszę to zobaczyć, ja muszę to zbadać jeszcze, bo muszę być pewien, że nie ma jak.
I tak, no nie wiem. Spójrzcie, tu jest królika, tutaj jest szpara tak naprawdę. A ta szpara też nie jest taka malutka. Spójrzcie. No nie wiem, ale myślę, nie, chyba nie powinien, bo tutaj jest, tutaj mamy taki wspornik jakby i on tutaj też trochę blokuje. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, bo ja nie mam tego już załatać jak, nie będę tego łatał, już trudno, no. Bo przecież też muszę jakieś tutaj mieć dojście do tego kojca, do tego samca, no. Tu i tak sobie cegłami zawaliłem to, bo one tędy z poprzedniego miotu wychodziły ciągle. Tu, tu postawiłem też cegiełkę, o, widzicie, no takie małe, takie małe supełki tutaj sobie latają. On chyba nie ucieknie. Tutaj ich, tutaj ich mama. Piękna. Dobra. Też trzeba bardzo uważać, jak się do nich wchodzi, bo nie, bo nie, bo nie trudno, nie trudno jest, wiadomo, stanąć na takim małym supełku, bo to jest malutkie i to, i to tak jakby króliczki, jak wiadomo, takich dźwięków nie wydają. Jak je złapiesz i się wystraszą, to one ci jedynie piszczeć mogą. To wiadomo, no, mały cielak to muczy, też prosiaki ryją, a to nie wydaje dźwięków jakby. Kury też, kury wydają akurat, no wie, wiecie. No, widzicie, jakie to młode, to aż mu się chce latać. Ale chyba żaden się za jabłko na razie nie zabrał. W ogóle jak jest lato, to nie wiem, powiedzcie, jak tam u was jest. Bo u mnie na przykład to jest tak, że ja mam wrażenie, że w, w lato jakby muszę częściej sprzątać u króliczków, jak, jak w zimę. Dobra, pójdę to od razu do gnoju wywalę, bo ja potem o tym zapomnę. No ale chyba to logiczne, bo w, teraz w lato jak
A kto ci o tej wodzie?